Kompania baletowa przy Miejskim Ośrodku Kultury w Policach działa już trzydzieści lat. Przez ten czas wielu wychowanków osiągnęło sukces i tańczy w najlepszych szkołach baletowych w całym kraju. Kompania baletowa powstała w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym roku z inicjatywy Barbary Kamińskiej, artystki baletowej opery w Bydgoszczy i Szczecinie. Wtedy pani Barbara kończyła pracę zawodową. Obecnie w siedmiu grupach baletowych uczy się około dziewięćdziesięcioro tancerzy.
To trzeba zacząć od y, najwcześniejszych lat z dzieciaczkami, które się uczą podstaw baletu klasycznego, bo niestety całość tego breakdance'u i tańca współczesnego polega na tym, żeby znać dobrze taniec klasyczny i wtedy wszystko bardzo ładnie wychodzi.
W marcu w Łebie, mimo sporej konkurencji, głównie ze strony prywatnych szkół tańca, policka grupa zdobyła trzy złote medale i jeden brązowy.
Tańczę od czwartego roku życia, miałam kilkuletnią przerwę, jak byłam młodsza. Odnosiłyśmy duże sukcesy jako grupa, nie tańczyłam jako solistka, ale no, próbuję i no, wychodzi.
Jak powiedziała pani Barbara, by tańczyć, trzeba mieć wrażliwą duszę, ładną i rozciągliwą figurę. Wśród takich osób jest Paula.
To ja tańczyłam rok temu solówkę, za które dostałam drugie miejsce, a w tym roku zatańczyłam również solówkę w tańcu klasycznym i zdobyłam za nie pierwsze miejsce. Bardzo dobrze mi się tam tańczyło, zatańczyłam to na puentach.
Mimo młodego wieku niektóre dziewczynki tańczą już ponad połowę swojego życia. Julia tańczy od ośmiu lat, a Ola od sześciu.
Poszło nam widocznie dobrze. Ym, no, rywalizacja była. Ym, no, byłyśmy w szóstkę y, i no, zajęłyśmy pierwsze miejsce i poszło dobrze.
A także zajęłyśmy drugie miejsce, tylko że z tańcem egzercyz. Też była rywalizacja, ale nam poszło dobrze.
Jedynym przedstawicielem płci męskiej w grupie jest Miłosz, który zajęcia baletowe godzi z nauką w szkole podstawowej numer pięć w Policach.
No, na balecie u pani Basi e, ćwiczę od pięciu lat, to jest od dwa tysiące czternastego roku. Em, zainteresowałem się tym, e, bo moje koleżanki z klasy chodziły na balet regularnie i pomyślałem, że może mi się to spodobać. I e, również zacząłem uczęszczać na te zajęcia i spodobało mi się to i zostałem tu na stałe.
A pani Barbara ze szczególnym sentymentem wspomina swoich wychowanków Alicję Jaźwińską, Pawła Zarzecznego, Darię Kupidurę, Joannę Arciszewską czy Annę Sychel. Wielu z jej uczniów wyfrunęło z gniazda, by rozpocząć naukę w szkole baletowej. Paweł Wdówka, Natalia Cedrowicz czy Zbigniew Kocięba.
Łukasz Przespolewski przygodę z kompanią baletową rozpoczął w dwa tysiące szóstym roku. Miał wówczas trzynaście lat. Po czterech latach rozpoczął naukę w szkole baletowej w Gdańsku. Tańczył w zespole pieśni i tańca Mazowsze oraz w Czechach. W dwa tysiące piętnastym wrócił do Szczecina i tańczy w operze na Zamku. Ma duże predyspozycje, by w przyszłości kierować kompanią baletową.
Od razu brałem udział w spektaklu, jaki pani Basia organizowała w Kopciuszku. Była to niesamowita przygoda, dlatego że no, dla mnie jako dziecka to było coś nowego. Mogłem się wyrazić w ruchu i myślę, że dzięki temu tańcu w przedstawieniu tak naprawdę poczułem jakby powołanie do, do tańca.
pierwszego czerwca kompania baletowa M I D I zdobyła tytuł laureata w konkursie Talent Roku dwa tysiące dziewiętnaście. piętnastego czerwca wystąpi w Operze na Zamku w Szczecinie.